Witajcie kochani w ciemno. Dziś pokażę Wam to oto urządzenie. Służy ono do pomocy osobom niewidomym w nalewaniu różnych płynów. Zobaczcie, jak to działa. Wsadzamy je sobie tutaj do tej oto szklanki. Ja sobie tutaj podgrzeję wodę. I zrobimy sobie kawę. Z trzech. Teraz sobie damy cukier. No i zalewamy. Jest pierwszy sygnał. I dolejmy sobie teraz mleka. O, zaczął głośniej, więc już mamy odpowiednią ilość. No, jest git. Miłej kawy dla Was.